Jeśli ludzie by płacili pieniądze za nic nie robienie, to ja już bym był milionerem.
Jesteś mniej użyteczny niż dywany na ścianach.
Tak, a czemuż tutaj rozkładacie niemal jak ser na pizzy? Nie macie nic do roboty?
A co niby mamy robić? Jest lato!
No właśnie, po prostu marniejemy z nudów, które czasami są przerywane na posiłek.
O, więc się nudzicie. Nicole, posprzątałaś już swój pokój? I czy posprzątałaś suszoną rybę taty z sofy?
Posprzątałam jedno i drugie.
Dziwne. Dlaczego więc w pokoju nadal śmierdzi rybą?
Sofę umyłam, ale taty nie.
Okej, dobra robota. Wytrzyj kurze z pokoju i możesz iść na spacer. Ale bądź w domu nie później niż o 9:00 wieczorem.
No ładnie, Nicole. Jesteś taką córeczką mamusi. Zrobiłam wszystko w domu.
Aha, jedyne czego brakuje to tablicy przed wejściem z twoją fotką i napisem Córeczka roku.
Bardzo śmieszne, mam już tego wszystkiego dość. Zrób to, zrób tamto, istnieje jeszcze mnóstwo zakazów. Tego nie bierz, tam nie idź i bądź w domu nie później niż o 9:00. Życie mi ucieka.
Twoja młodość przeminie, zanim się obejrzysz. No ale co możesz zrobić, skoro jesteś taka poprawna i posłuszna?
Nie jestem poprawna ani posłuszna. Dość, wystarczy. Jestem już dorosła, potrafię złamać każdy zakaz.
Czyli co, wyzwanie? Przez 24 godziny łamiemy zakazy rodzicielskie?
No i ten dzień już nie jest nudny.
No cóż, trzymaj się, mamo. Nieposłuszna Nikoleta wchodzi do gry.
A few moments later.
No jak, Nicole, jak mija twój dzień łamania zasad?
Idzie pełną parą, jeśli jeszcze nie zauważyliście.
I co niby zrobiłaś?
Lepiej zapytaj, czego nie zrobiłam. Nie umyłam talerza po kaszy gryczanej i włożyłam go do zlewu, żeby resztki wyschły na talerzu na zawsze.
O tak, masz już za to swoje specjalne miejsce w piekle.
Nicole, ale to trochę niepoważne. Musisz myśleć szerzej. Jesteśmy w kuchni. Czego nam się tu zwykle zabrania?
Rzucanie w siebie odpadkami?
Nie, zabraniam rzucania we mnie czymkolwiek.
Nie o tym mówię. Jesteśmy w kuchni, siedzibie najsmaczniejszych smakołyków i najpiękniejszych.
Właśnie, ciągle zabrania się nam jedzenia dużej ilości niezdrowych smakołyków.
No to bójcie się nasze brzuszki. Zaszalejemy, ajajaj!
Ta, na samym początku było wiele przyjemniej i łatwiej.
Ale jesteśmy na dobrej drodze i łamiemy zakazy. Początki zawsze są trudne. Zaangażujmy się, a wszystko pójdzie jak w zegarku.
Masło, fu, nie mogę słuchać o jedzeniu.
Co tu się dzieje? Tylko nie mówcie, że zjedliście wszystko.
Dokładnie, zjedliśmy wszystko, ale wcale nie czujemy się źle.
Czujecie się dobrze? A gdzie jest Żenia? Jego też zjedliście?
Nie zjedliśmy, on wyszedł na spacer.
Przestańcie mnie okłamywać! Mówiłam, że jedzenie zbyt dużej ilości szkodliwych rzeczy jest złe, ale mnie nie słuchacie. Chcecie mi powiedzieć, że czujecie się dobrze?
Po prostu wspaniale. Chodźmy, Bogdan, mamy jeszcze mnóstwo rzeczy do zrobienia, których nie powinniśmy robić.
Nie umyłaś talerza po zjedzeniu kaszy gryczanej? Nawet to jest dla nich zbyt wiele. Oj, doigracie się.
No i po co tu przyszliśmy? Mieliśmy iść na spacer.
Bo już czas przejść do o wiele poważniejszych naruszeń.
Widzę, że powoli dajesz się wciągnąć w buntownicze życie.
Aha, czas tworzyć historię.
Nie! Mama cię zabije, jeśli zabierzesz jej ubrania!
Ta, a myślisz, że się dowie?
Weź mi to wyjaśnij. Zabierasz ubrania mamy i nie masz zamiaru jej o tym powiedzieć?
I jeszcze akcesoria są warte prawdziwe miliony.
Zaczynam się ciebie bać.
No i kto jest teraz poprawną i posłuszną dziewczynką?
A few moments later.
Dobra, teraz możemy iść na spacer.
Lecimy, buntownicza młodzież!
Zatrzymajcie się.
Chcę od razu zaznaczyć, że jestem już dorosła i mogę sama decydować, w co się ubiorę, a w co nie.
Kopiesz sobie dół, kopiesz sobie dół.
Co się tutaj dzieje? Jakie protesty dla mnie organizujecie? Szybko się przebierz i odłóż moje rzeczy na miejsce.
Dlaczego nie chcesz się ze mną chociaż troszkę podzielić?
Co znaczy trochę? Właściwie to mój były z Włoch przywiózł mi te rzeczy.
Fu, w takim razie na pewno pójdę i szybko to z siebie zdejmę. Inaczej zarażę się czymś od niego.
Czym?
Brakiem gustu, skoro wybrał takie rzeczy.
Wystarczy, Nicole. Teraz przekraczasz już wszystkie granice. Jeszcze jedno przewinienie i zostaniesz ukarana.
Jakie to straszne! Nie mogę uwierzyć, że założyłam rzeczy, których dotykał swoimi rękoma Waldemar.
Co my w ogóle robimy obok tych drzwi?
A to, że to pokój taty i on nie pozwala nam tam wchodzić.
A jako że dzisiaj mamy dzień łamania zasad, to na pewno tam wejdziemy.
Dokładnie.
I co będziemy tam robić? Chcecie zabrać jego ciuchy bez pozwolenia?
Nie. Jego ubrania śmierdzą potem i olejem silnikowym. Nie włożyłbym ich nawet za pieniądze.
Co w takim wypadku zrobimy?
Zaraz zobaczycie. Fuj. Dobra, tutaj. Dobra. Aha.
Ale chyba czegoś nie rozumiem. Ukradłeś kluczyki do samochodu mojemu tacie?
Dokładnie. No i kto tu teraz jest głównym łamiącym zasady?
Tego nie wiem, ale od razu widać, kto tu jest głównym idiotą.
Jesteś po prostu zazdrosna, że to nie ty wpadłaś na ten pomysł. Takie wyzwanie to ja rozumiem. Ukraść samochód taty, kiedy śpi.
To już pachnie łamaniem prawa, a nie zasad. Ponieważ nikt tutaj nie ma prawka.
Musimy wymyślić coś bardziej kreatywnego niż tam kradzież.
Mam pomysł. A co powiecie na zrobienie zdjęcia samochodu i opublikowanie ogłoszenia o sprzedaży?
I ustawić bardzo niską cenę, żeby ludzie cały czas dzwonili do taty.
Genialne, robienie z wami interesów to przyjemność.
Bodzio, otwórz trochę drzwi. Nie wchodź do środka, daj zrobię zdjęcie.
Tak lepiej. O.
Dobra, to teraz to już mam. Teraz zrobimy tutaj, tak, tu zrobimy.
Zrób taki konkretny widok tu, tu.
Co wy tu znowu robicie? I skąd macie kluczyki do samochodu?
A tak no, Tata dał.
A po co?
Bo chcemy go umyć.
A więc po co robicie mu zdjęcia?
No normalnie, żeby zrobić fotki przed i po myciu.
Aha, jak te dziewczyny, które robią zdjęcia przed i po odchudzaniu.
Czy wy naprawdę macie mnie za taką głupią? Myślicie, że nie widzę, że mnie okłamujecie? Szybciutko oddawajcie mi kluczyki. Co jest z wami nie tak? Cały dzień robicie mi na złość. A może myślicie, że nie powiem tacie, że wy kluczyki mu ukradliście?
A skąd ty to wiesz? Oj, znaczy, skąd ten pomysł?
Czy myślicie, że jesteście mądrzejsi ode mnie? Znam was na wskroś. Dalej, wynoście się!
Ale przynajmniej udało się wstawić ogłoszenie o sprzedaży samochodu.
Tutaj mama na pewno nas nie przejrzała.
Jesteśmy prawdziwymi buntownikami. Wszystkich pokonamy.
A few moments later.
Ziomki, wiecie, co sobie pomyślałam?
Pomyślałaś, o, patrz jaki postęp.
Naprawdę wkurza mnie to, że rodzice zabraniają nam wielu rzeczy. Jakbyśmy byli mali i sami nie potrafili o niczym decydować.
No możemy podejmować decyzje, ale nie jestem pewny co do ich skutków.
Na przykład denerwuje mnie to, że mama zabrania mi jedzenia wielkich ilości lodów.
O tak, zawsze mówi, że będzie cię bolało gardło.
To tak jakby istniała książka z podstawowymi zwrotami dla rodziców, które stale się powtarzają, żeby nie zapomnieć.
No co, to idziemy jeść lody jak foki.
O, jakie ekstremalne uczucie odczuwam z powodu tych wszystkich naruszeń. Jestem coraz młodszy.
Czy wiecie, co jest jedyną rzeczą, która mnie teraz rozgrzewa? Poczucie, że pokonaliśmy naszych rodziców.
To na pewno. Ogólnie mógłbym jeść tylko lody.
Ale choroba ma swoje zalety. Do szkoły nie trzeba chodzić.
Ale teraz jest lato i tak nie musisz chodzić do szkoły.
To chyba wy nie musicie. Mnie wysłano do pracy poprawczej w szkole. Teraz szoruję toalety za to, że pisałem listy miłosne do nauczyciela.
To ta, która Maria Włodzimierzowa?
Piękna kobieta. Właściwie dała mi do zrozumienia, że mnie lubi.
To, że nie napluła ci w twarz przez szparę w zębach, nie oznacza jeszcze, że cię lubi.
Nie, nie niszcz mojego marzenia.
Uwaga!
Mamo, a co ty tutaj robisz?
Myśleliście, że nie widziałam, jak objadacie się tutaj lodami? Nie boicie się zachorować?
Co w tym złego?
Posłuchajcie, jeśli będziecie płakać, że boli was gardło, potraktuję was w najgorszy, najbardziej obrzydliwy sposób.
Zastrzyki?
I olej rybny.
Maść z oleju rybnego?
Będziecie to pić!
Ziomeczki, dlaczego mam wrażenie, że mama ciągle z nami wygrywa?
To na razie. Nie osiągnęliśmy jeszcze pełnego potencjału.
Dobra, przyszłam do was z konkretnego powodu. Przez cały dzień działacie mi na nerwy swoimi sztuczkami. Czas popracować. Pójdziecie do domu, weźmiecie psa i pójdziecie na spacer.
A ty co będziesz robić?
A my z tatą pójdziemy na spacer.
Randka.
Aha, randka. Skończyły mu się chipsy. A dzisiaj jest mecz. Ciągnie mnie do sklepu. Ech, kiedyś wykrzykiwał mi pod oknem wyznania miłości. A teraz co najwyżej krzyczy z toalety, że skończył się papier.
Jak na moje, to całkiem urocze.
Dobrze, mamo, baw się dobrze. Wyprowadzimy psy.
Dziękuję, skarbie.
No jasne, buntujemy się, łamiemy zasady, a tu od razu tak, pójdziemy na spacer.
24 godziny wolności chyba właśnie minęły.
Poczekajcie chwilę. Mówiłam, że pójdziemy na spacer, ale wcale nie musimy.
A ty lisku!
Jesteś podstępna, tak jak wszystkie kobiety. <laughs>
<coughs> Żarty na bok, ale naprawdę zaczyna mnie boleć gardło.
A few moments later.
Cześć młodzi ludzie, co słychać?
Cześć, a ty kto?
Dla was kim tylko zechcecie, dzieciaczki.
Ziomki, on jest naprawdę dziwny.
Ale na serio, kto ty?
Co wy tacy spięci? Nie jestem maniakiem ani porywaczem. <laughs>
No całkiem przekonujące.
Chodźcie, lepiej pokażę wam ciekawe miejsca. Uwierzcie mi, potrafię was zaskoczyć.
Mieszkam z tymi ludźmi już tak długo, że nie ma szans, abyś mógł mnie czymkolwiek zaskoczyć.
A jednak myślę, że mógłbym cię zaskoczyć.
Tak, przypominam, że rozmawianie, a co dopiero chodzenie gdzieś z nieznajomym jest bardzo niebezpieczne.
Dokładnie, to nasza szansa. Wkurza mnie to, że mama zawsze ma rację. Wydaje się, że przewidziała wszystkie zasady, które dzisiaj złamaliśmy i złamała nas.
To instynkt matki, co tu dużo gadać.
A mój instynkt podpowiada, że to nasza szansa. Skoro łamiemy zasady, to łammy je konkretnie.
Oj, lubisz ryzyko, Nicole. Tylko nie zaczynaj grać w karty, bo myślę, że możesz stracić nawet swoje organy.
Uspokój się. Może na pierwszy rzut oka wydaje się dziwny, ale w rzeczywistości jest osobą o dobrym sercu.
Zgadzam się. O nas, patrząc z zewnątrz, również nie można powiedzieć, że wyglądamy normalnie.
No przynajmniej nie chodzimy w ciężkim płaszczu latem.
Dobra, pokaż nam te swoje piękne miejsca. Im dalej idziemy, tym bardziej zły wydaje mi się ten pomysł.
Gdzie podziało się to całe podekscytowanie? Łamiemy zasady, buntujemy się i super.
Może jestem zbyt naiwny, ale wciąż mam nadzieję, że ten człowiek jest po prostu miłośnikiem przyrody.
Jak hippies? Albo jak tam nazywają się ci dziwni goście?
Kochani, mieszkacie sami w mieście?
A co ty, głupi? A po co ja pytam? Oczywiście, że nie sami, jesteśmy nastolatkami.
A u was wszystko dobrze? Nie boicie się wejść do lasu?
To, że u nas wszystko w porządku, tego nie jestem pewien. Szczególnie z głową.
A dlaczego pytasz?
A, to tak, do ankiety. Ankiety? No, wiecie, znaki zodiaku, lęki, hobby, szczególnie lęki obiektów eksperymentalnych. Oj, małe przejęzyczenie. Przyjaciele, miałem na myśli przyjaciół.
Czy ktoś jeszcze myśli, że wszystko okej?
Bez wątpliwości, chyba mamy kłopoty.
Tak, rozumiem, że sytuacja jest niejednoznaczna.
No co, dzieciaczki, gotowi, żeby pożegnać się z rodziną? Wybierzemy się w podróż do odległych krain zbrodni. Tam, gdzie nie obowiązują prawie żadne zasady. Mówicie, że lubicie łamać zasady, tak?
Właściwie to już nie lubimy.
Tak potraktował nas ironiczny los.
Długo będziemy tak stać! Uciekamy! Rzucajcie! Nie!
Przybiegliście! Pewnie przypomnieliście sobie, że mieliście psy wyprowadzić. Nie martwcie się, to już nieważne. Ona już załatwiła swoje sprawy. I tak przy okazji, załatwiła swoje sprawy na twoim łóżku, Nicole. To się nazywa instant karma. Co się z wami dzisiaj dzieje? Co to za protesty, a?
Nie udało ci się zgadnąć. Nie protestujemy przez 24 godziny, ale przez 24 godziny łamiemy zasady.
Co?
No bo jak inaczej? Ciągle zakazujesz nam tylu rzeczy. Nie rób tego, nie idź tam. A my już jesteśmy dorośli i możemy podejmować własne decyzje.
I co? Czujecie się lepiej?
Szczerze mówiąc, niekoniecznie.
Powiedzmy, że są pewne niuanse.
Powiedziałabym nawet, że niuanse są takie maleńkie.
Zabraniam wam tego wszystkiego nie na złość. Nie rozumiecie tego?
Rozumiemy, ale czasem potrzebujemy trochę więcej wolności.
No dobrze, zgadzam się.
Ale musisz się zgodzić, że był to fajny challenge. Może powtórzymy.
Ja wam to powtórzę.
3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nikole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić.
Bądźcie aktywni pod tym filmem i napiszcie komentarze. Czytamy wszystko.
Pa, pa!